Młodszy brygadier Sławomir Murawski, dowódca jednostki ratowniczo-gaśniczej w Nakle nad Notecią. W dniu trzydziestego pierwszego października, krótko przed godziną dziewiątą rano, do powiatowego stanowiska kierowania wpłynęło zgłoszenie o pożarze budynku mieszkalno-gospodarczego w Nakle przy ulicy Potulickiej. Po dojeździe na miejsce zdarzenia okazało się, iż spod całego obwodu dachu budynku wydobywa się dym, z jednego pomieszczenia gospodarczego wydobywa się ogień. Nasze działania polegały w pierwszej fazie na dostępie, na wykonaniu dostępu do tego pomieszczenia, czyli pootwieraliśmy, pootwieraliśmy wszystkie pozostałe pomieszczenia gospodarcze, wprowadziliśmy prądy wody gaśnicze na poddasze tego budynku, a następnie przy użyciu kamery termowizyjnej lokalizowaliśmy źródła ognia i otwieraliśmy w celu odprowadzania gazów, gazów pożarowych dach. W działaniach brało udział sześć zastępów, dwudziestu trzech strażaków, w tym trzy zastępy z J R G Nakło, zastępy O S P Nakło, Ślesin i Paterek.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.